Dziękuję za zaproszenie. Zresztą nie po raz pierwszy tutaj jestem. I proszę Państwa, chciałbym się podzielić tylko kilkoma krótkimi refleksjami, bo wszyscy jesteśmy zmarznięci. Proszę Państwa, trudno nie odnieść wrażenia, że rocznica wybuchu Powstania Styczniowego jakoś doskwiera naszej obecnej klasie politycznej. Zamiast wyciągnąć z niej wnioski, usiłuje się ją zbagatelizować. A jakie to wnioski należałoby wyciągnąć? Ciągle przy okazji rocznic naszych powstań jesteśmy karmieni taką papką propagandową. Powstania nie miały sensu, powstania pogarszały tylko nasz narodowy los. Proszę Państwa, to twierdzenie ma swoją odwrotną stronę, bo co z tego wynika? To jest pochwała niewoli. Trzeba przypomnieć, że niewola o wiele drożej kosztowała nasz naród i w sensie materialnym, i w sensie duchowym. Obchodzimy 151. rocznicę wybuchu powstania, ale parę dni temu minęła 150. rocznica bitwy pod Iłżą, jednej z 1200 bitew i potyczek powstania styczniowego. Proszę Państwa, to powstanie, ono było studiowane w akademiach wojskowych prawie całego świata. Dlaczego? Powstanie styczniowe w odróżnieniu od listopadowego miało charakter wojny partyzanckiej. Wielkim osiągnięciem wojskowym powstania styczniowego było udowodnienie, że armia powstańcza, ona liczyła góra dwadzieścia kilka tysięcy żołnierzy, ale potrafiła związać armię regularną rosyjską, która liczyła około 400 tysięcy żołnierzy. Proszę Państwa, musimy sobie zdawać sprawę, historia to dowiodła i II wojny światowej, ale i najnowsza, o skuteczności walk partyzanckich. Amerykanie doznali tego w Wietnamie, Rosjanie w Afganistanie. Proszę Państwa, no pewien, nie pominę to nazwisko, jedna ze znanych postaci po 56 roku wyraziła się tak. Polska nie leży na kontynencie australijskim, a jej sąsiadami nie są pokojowo nastawieni pasterze.
Są rozpatrywane także i dzisiaj scenariusze wojny z Polską, najazdu na Polskę. Jak Państwo wiecie, obecnie rządząca ekipa zlikwidowała nam o połowę armię tę regularną. Czy mamy więc szansę na stworzenie armii partyzanckiej, takiej jak Armia Krajowa, takiej jak Powstanie Styczniowe? No niestety okazali się oni zapobiegliwi, ci likwidatorzy polskich sił zbrojnych. Mianowicie, proszę zwrócić uwagę, młodzi mężczyźni od kilku już lat, prawda, nie ma poboru, więc nie potrafią obchodzić się z bronią palną. Mam zajęcia na kierunku, nomen omen, bezpieczeństwo narodowe. Na pytanie, kto potrafi strzelać, to tylko ja podnoszę rękę. A więc proszę Państwa, mamy do czynienia chyba z przemyślaną akcją, bo jeżeli mamy dwa takie fakty, to nie może być to zrządzenie przypadku. A proszę zwrócić uwagę, że nawet najnowsze doktryny wojenne podkreślają wagę i znaczenie walk partyzanckich. Doktryna na przykład wojny sieciowej, która w takim ogromnym skrócie opiera się o to, że najnowsza technologia informatyczna jest zastosowana na polu walki, okazuje się, że z tej doktryny korzystają także oddziały, które byśmy nazwali partyzanckimi. I to skutecznie się nią posługują. Proszę Państwa, jeśli mówimy o powstaniu styczniowym, co było cechą charakterystyczną? Udział polskiego katolickiego duchowieństwa i w demonstracjach przedpowstaniowych, i potem w toku walki. Proszę Państwa, ten fakt był krytykowany zwalczany przez władze carskie, rosyjskie. Co jest ciekawe, używano podobnej argumentacji, kontrargumentacji, jak dzisiaj ten osławiony salon. Nie można mieszać religii do polityki. Tak powiedział namiestnik carski hrabia Berg. A na to odpowiedział ksiądz Rzewuski. Bóg godzien jest także tego, żeby nie pomijać go w polityce. Proszę Państwa, zastanówmy się tutaj nad tym stwierdzeniem. Co to znaczy nie pomijać Boga w polityce, obecność Boga w polityce? No musimy sobie zdawać sprawę, że Kościół jest jak gdyby depozytariuszem norm etycznych. Norm etycznych, które, jak wiemy, Mojżesz otrzymał na kamiennych tablicach. Wśród tych norm jest jedna bardzo prosta i jasna. Przykazanie nie kradnij. Przyłóżmy tę normę do współczesnej praktyki naszej klasy politycznej. Proszę Państwa, niestety rodzi się takie wrażenie, że główna partia rządząca składa się z dwóch frakcji.
Frakcji afery hazardowej i frakcji afery Amber Gold. No gdzieś tam na prowincji kiełkuje frakcja afery szpitalnej, tak byśmy to określili. Inna z kolei partia, mówiąc słowami Jaruzelskiego, ta sama, ale nie taka sama, jak wiemy, odnowiona przy pomocy pieniędzy moskiewskich, co ostatnio zaprezentowała. No, kandydatami do Europarlamentu jest bohater afery Olina, bohaterka afery wydawniczej. Nie wiem, może Państwo wiecie, podpowiecie, kto reprezentuje aferę węglową, aferę spirytusową, aferę starachowicką wreszcie. Proszę Państwa, tak to wygląda. Proszę Państwa, nie dajmy sobie też wmówić takiego obrazu, że to taka wesoła, frywolna kleptokracja, oni nie są szkodliwi, oni są sympatyczni nawet. Proszę Państwa, nie ma niczego gorszego niż skorumpowani politycy. Skorumpowani politycy stanowią śmiertelne niebezpieczeństwo dla wolności narodu, dla niepodległości państwa. Wiemy, jaka jest sytuacja w teatrze pod rządami ministra Zdrojewskiego. Może dlatego nie jest prezentowana sztuka Jerzego Sito, zatytułowana Polonez. W skrócie jej fabuła wygląda tak. Tadeusz Kościuszko wybiera się organizować <clears throat> walkę powstańczą. Znajduje się w gościnie w Pałacu Ogińskich, a tam wszyscy są pochłonięci, ale czym? Organizacją balu. Ta wstrząsająca w swojej wymowie sztuka kończy się w następujący sposób. Kurtyna jeszcze nie zapada, ale gasną światła i lektor wyczytuje listę posłów na Sejm Grodzieński, który zatwierdzał rozbiór Polski. Obok każdego nazwiska jest podana suma, jaką zainkasował każdy z nich. No proszę Państwa, można powiedzieć, że nie są to jakieś wysokie sumy, bo jak Państwo wiecie, stawka za zdradę, no, od 2000 lat jest taka sama i to wynosi 30 srebrników. Proszę Państwa, jeśli znowu popatrzymy na powstanie styczniowe, wielu bohaterskich bojowników, przywódców było być może wnukami, być może krewnymi tych posłów Sejmu Grodzieńskiego. Proszę Państwa, nie możemy powtórzyć błędu, nie możemy dopuścić do tego, żeby powtórzyła się historia, żeby znowu skorumpowani politycy sprzedali nam niepodległość, sprzedali nam Polskę. Dziękuję.
Kochani, jest zimno. Powstańcy walczyli wiele dni i przetrwali. Wielu z nich zostało wywiezionych na Syberię i też przetrwali. Drodzy, my też przetrwamy. Nasz naród przetrwa w naszej tradycji, w naszej kulturze, w naszej wierze.